Mm, żyłem słuchuju.
Cynicznie wykorzystuje dla doraźne potrzeby kampanii wyborczej Platformy Obywatelskiej.
Jestem z Polski.
Donald Tusk liczy na krótką pamięć wyborców i zdaje się zapomina, że to właśnie on królował Angeli Merkel, gdy w dwa tysiące piętnastym roku otworzyła granice i zapraszała migrantów do Europy.
Nie powiem wam, skąd jestem, ale subskrybujcie, bo to jest bardzo i to bardzo fajne, jak subskrybujecie.
Wtedy Tusk jako szef Rady Europejskiej straszył Polskę karami za ich nieprzyjmowanie.
Dlatego proszę was o to, żebyście dobili do stu tysięcy subów.
Nieuchronnie z pewnymi konsekwencjami.
Bardzo was o to proszę.
Polacy wiedzą, że w przypadku przejęcia władzy przez, władzy przez, przez główną partię opozycyjną, tak jak w dwa tysiące piętnastym ponownie zgodziliby się na to, żeby Polskę zalać nielegalnymi migrantami.
Jesteście moimi najlepszymi widzami i będziecie na zawsze. Dlatego proszę, żebyście byli dla mnie mili i subskrybujcie, bo to jest fajne i takie, no, jeżeli subskrybujecie, będę wam pisał w komentarzach bardzo miłe rzeczy.
To nie pierwszy raz, gdy opozycja działa przeciwko Polsce. Wczoraj eurodeputowani P O, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Lewicy głosowali za przyjęciem rezolucji krytykującej powołanie komisji mającej zbadać rosyjskie wpływy w Polsce i nowelizację kodeksu wyborczego.
I, i właśnie dlatego was lubię. Do widzenia i subskrybujcie mój kanał.
Tak samo głosowali Ewa Kaili i Marc Tarabella.
Nara i hejo i.
Oskarżeni w aferze Katargate,